Witamy dziś w studio Dziennika Związkowego panią Elisę Śledzińską, e, która pełni rolę zastępcy komisarza do spraw komunikacji i koordynacji zasięgu w Business Affairs and Consumer Protection, B A C P, to jedna z agencji miasta Chicago. Dzień dobry, pani Elisa.
Dziękuję, dziękuję bardzo, że jesteśmy tutaj na ten wywiad.
Mam nadzieję, że to pierwszy z serii wywiadów, bo B A C P zajmuje się bardzo ważnymi rzeczami. Za chwilę o tym powiemy.
Tak.
Każdy z nas, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie, ma do czynienia właśnie z tą agencją, z B A C P.
Mhm. Mhm. Dokładnie i zawsze każdy miesiąc, każdy tydzień mamy coś nowego, to <laughs> jesteśmy gotowi, żeby więcej informacji dostać od ludzi.
Będziemy o tym informować na bieżąco.
No. No.
Ale zacznijmy od, od, od Pani historii.
Mhm.
Pani Elizo, urodziła się Pani tutaj, w Stanach, czy w Polsce?
Tak, urodziłam się tutaj w Chicago, całe życie w Chicago, um, tylko pojechałam um, na studiach, tak trzy i pół godziny stąd, do Bradley University w Peoria.
Mhm.
Um, przyjechałam z powrotem, wiedziałam cały czas, że chcę pracować na government. Um, I wiesz, mówić po polsku też oczywiście w Chicago jest dla mnie bardzo important. Um, poszłam do polskiej szkoły, um, Kościuszko, nie tak daleko z tej, tak, <laughs> nie tak daleko, każdą sobotę, wiesz.
Której? Pozdrawiamy gorąco Szkołę Kościuszki.
Um, no i dla mnie bardzo ważne jest nie tylko pracować dla government i oczywiście dla miasta, bo się czuję, że to jest jakby najbliższy kontakt z ludźmi i naprawdę widzę od razu ten difference, co mogę zrobić.
Mhm.
Um, I oczywiście dla mnie ważne jest, że ludzie wiedzą, że są ludzie, co mówią po polsku w government. Um, I dla mnie, wiesz, to jest jeden z tych rzeczy, co naprawdę dla mnie jakieś szczęśliwa jestem, jak ktoś przychodzi do mnie i mówi: o, nie wiedziałam, że ktoś tutaj mówi po polsku, wiesz, i to zawsze dobry efekt dla
No właśnie. Tak, my jako społeczność też, też jesteśmy bardzo dumni, bo, bo Twój sukces to sukces całej naszej społeczności, że jesteśmy reprezentowani właśnie w tych miejskich e, agendach.
Oczywiście. Mhm. Tak. No. Tak.
Czym dokładnie zajmuje się B A C P?
No, um, ja zawsze mówię, że my mamy jakieś współczyn- wspólnienie z każdą osobą, co mieszka w Chicago.
Mhm.
Um, niech to jest ktoś, kto otworzył biznes, czy to jest pracownik w Chicago i oczywiście konsumentem w Chicago.
Tak.
Um, my naprawdę pracujemy z wszystkimi osobami. Najważniejsze dla nas jest numer jeden, żeby był um, bardzo dużo biznesów w Chicago, bo to pomaga całą ekonomię w Chicago. Um, I dlatego mamy dużo jakby education dla nich, um, informacje, pracujemy blisko z różnymi izbami handlowymi, na przykład Polish American Chamber jest bardzo dobry partner z nami.
Mhm. Czyli właściciele szczególnie y, małych i średnich przedsiębiorstw y, mogą liczyć na Waszą pomoc w najróżniejszych y, sytuacjach.
Mm. Mhm.
Bardzo ciekawa jest kwestia uzyskiwania licencji na prowadzenie biznesu w Chicago.
Tak, to najpierw um, chcemy, żeby ludzie przyszli do nas City Hall um, w downtown, ósme piętro.
Mhm.
To jest, jak nazywa się Small Business Center. No i tam um, jest aplikacja, żeby dostać licencję biznesu.
Um, I tak jak mówiłam, że są ludzie, co mówią bardzo dużo języków. Jest parę ludzi, co mówią po polsku, po hiszpańsku i dla nas to jest bardzo ważne, żeby ktoś nie czuł się, że nie może dojść um, do nas, bo się, wiesz, może nie czuje bardzo dobrze mówić po innym języku i to nie jest, wiesz, to nie powinno być powód, żeby ktoś nie przyszedł do nas.
Tak, to, no właśnie.
Yeah.
Więc nie ma się co obawiać, że, że nie zrozumiemy w pełni rzeczy, które są w jakimś formularzu, czy popełnimy jakiś błąd.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Zawsze się znajdzie ktoś taki jak, jak pani, pani Elizo, żeby wytłumaczyć i odpowiedzieć na wszystkie pytania e, po polsku.
Jak ja. <laughs> Tak. Oczywiście. Tak.
Co oprócz licencji, jakie sprawy oprócz licencji e, mogą być załatwiane z pomocą B A C P, jak chodzi o, o biznes?
Mhm. Tak, um, well, numer jeden, um, to chcemy właśnie, jak mówiłam, żeby była edukacja dla biznesów.
Mhm.
To dlatego dwa razy w tygodniu mamy um, seminarium internetowe po, uh, w środę o trzeciej po południu i w piątek o wpół do dziesiątej, każdy tydzień, czasami nawet więcej, tam wtorek, czwartek.
Tak.
Um, no i tematy są wszystko, jak dostać licencję, może o marketing, social media, technology, um, żeby miały więcej informacji, jak nie, nie tylko otworzyć biznes, ale później utrzymywać ten biznes też.
Czyli poprawić skuteczność, rozwijać się, podbijać nowe rynki.
Mhm. Tak, mhm.
Tak.
Finansowe um, opcje też. Mhm.
A co w, w takim razie z klientami tych firm?
Mhm.
Czy my też w jakiś sposób jesteśmy chronieni przez działalność B A C P?
Tak, jako konsumentem jesteś. Um, na przykład jakby poszłeś do jakiegoś sklepu i patrzysz na rachunek i coś tam nie pasuje ci, to zawsze możesz zrobić skargę do naszego departamentu i później robimy jakby um, investigation i zobaczyć, co tutaj się stało, czy jest um, powód, żeby rozmawiałyśmy z tym biznesem i powiedzieć, wiesz, dlaczego tyle wyliczyłeś, jak to na, na przykład taka cena była inna napisana.
Mhm. Czyli nieścisłości na rachunkach. Wydaje mi się, że sprawy gwarancji, to co oferuje jakiś biznes, a to co otrzymują klienci, jeżeli są nieścisłości, można się zgłosić do was.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
No i, i kolejna taka grupa, którą chronicie, to pracownicy.
Dokładnie, tak. Mhm. Tak, um, na przykład są teraz około pięć różnych laws. Um, numer jeden, co dostajemy najwięcej skarg, to jest, że ludzie nie dostają ich um, minimum wage, co powinny. Teraz jest szesnaście dolarów i dwadzieścia centów na godzinę w Chicago i jak widzisz, że nie, na twój, wiesz, paycheck nie wygląda to znowu, jeżeli jest mniej i pracowałeś, ile, wiesz, mówiłeś, to tak samo proszę bardzo zrobić skargę z nami i zrobimy investigation.
Mhm. Jeżeli jest mniej, tak. Czy podobna sytuacja wygląda na przykład w przypadku overtime hours, jeżeli pracuje się więcej niż ten umówiony czterdziestogodzinny tydzień?
Też. Mhm. Też, aha, wszystko na to i um, w tamtym roku też wyszło jakby Fair Work Week um, i w siedem różnych industries, jak ktoś dostaje ich schedule mniej niż dwadzieścia cztery godzin Um, to też możesz zrobić skargę, że nie dostałeś twój nowy schedule dwadzieścia cztery godzin.
Mhm. Czyli tu nie chodzi tylko o overtime, ale też to minimum, które powinien zagwarantować y, pracodawca.
Tak, mhm, dokładnie. Mhm. To naprawdę jesteśmy nie tylko dla biznesów, ale tak jak mówię, też dla pracowników.
Mhm.
Mhm.
A co jeżeli przychodzi do Was y, ktoś, kto ma zastrzeżenie na przykład do bezpieczeństwa y, na, na miejscu pracy, czy wtedy kontaktujecie się z innymi agencjami, jak na przykład OSHA, czy współpracujecie z innymi instytucjami?
Mhm. Też, tak, tak. Um, jak przychodzi właśnie do takich ochronach, to pracujemy ze stanem i nawet do federalnym um, government też.
Mhm.
Mhm.
Świetnie.
No.
Ja chciałbym jeszcze na moment wrócić do licencji na prowadzenie biznesu.
Tak, oczywiście.
Kto taką licencję powinien mieć? Czy jeżeli, y, rozumiem, że jeżeli mam biura w Chicago, no to, to owszem, to tam jest siedziba mojej firmy, ale co na przykład jeżeli prowa- moja firma jest zarejestrowana na przedmieściach, gdzieś w Des Plaines, a prowadzę biznes w Chicago?
Mhm. Tak. Mhm. Tak, to powinieneś mieć license w Chicago, jak robisz jakiś, co my mówimy jakby business activity.
Mhm.
To um, jeśli to jest sklep, to oczywiście, um, ale jak przychodzi na przykład do adwokaty albo do real estate agents, to to jest licencja ze stanem.
Czyli tam wtedy nie City of Chicago, ale ze stanem Illinois.
Nie trzeba, nie. Mm-mm. Tak, dokładnie.
I bardzo ciekawa jest ta współpraca y, z izbami handlowymi.
Mhm. Tak.
Do, Polska, Polska-Amerykańska Izba Handlowa, Polish American Chamber of Commerce działa od, od ilu? Od trzydziestu lat.
No. Mhm.
Od wielu, wielu lat współpracuje z B A C P. Na czym polega ta współpraca?
Ja, to wiesz, tak jak mówiłam, my jesteśmy w City Hall, w downtown, ale naprawdę chcemy, żeby ta informacja też była jak najbliżej do biznesowej. To my um, dajemy jakby grants do około sześćdziesięciu organizacji, na przykład jak mówiłeś, Polish American Chamber, um, i chcemy właśnie, żeby ta organizacja pracowała nawet bliżej z biznesy, żeby te biznesy w tym community przychodzili do nich najpierw i pomagać.
Mhm.
Wiesz co, szukam jakieś miejsce, żeby otworzyć restaurację, czy wiesz na przykład, gdzie są puste, um, wiesz, budynki.
Jest, tak. Mhm.
Tak, to na tej zasadzie też.
No i rzeczywiście tych imprez, tych takich wydarzeń networkingowych organizowanych przez Chamber of Commerce jest mnóstwo i przy okazji ogłoszeń tam praktycznie za każdym razem jest logo B A C P, co świadczy, że ta współpraca działa naprawdę dobrze.
No. Mhm. Tak. No. Yes, tak. <laughs>
Świetnie. Y, Zbliża się miesiąc dziedzictwa polskiego.
Mhm.
Y, Wiemy już, że jedno z tych seminariów, które organiz- organizujecie, będzie bardzo polskie.
Mhm.
Będziecie mieli polskiego gościa.
Tak, siedemnastego października o drugiej po południu będziemy mieli um, Dwell, uh, Dwell Studio Chicago, um, też niedaleko stąd, um, one są na Irving Park i Harlem w tej okolicy.
Mhm.
Um, no i właśnie zaprosiłyśmy właściciela um, Gregory, żeby on powiedział, jak zaczął biznes, um, wiesz, jak pracowało się z City of Chicago, czy, mają, czy on ma jakiś advice, czy jakiś pomoc. I um, robimy to raz w miesiąc, różne biznesy, żeby mówili ich historii, bo dla nas jest bardzo ważne, żeby to ludzie słyszeli od kogoś, jak oni są, prawda? Chcemy, żeby to było jakby realistic conversation, żeby się czuli spokojniej i żeby słyszeli, wiesz co, ta osoba miała te same problemy jak ja, ale jak to wyszło, jak, jak to mogły pomagać siebie.
No właśnie. Takie case studies są niezwykle cenne, bo każdy w zasadzie trafia na te same problemy przy założeniu biznesu.
Dokładnie, yeah. Każdy. Tak, tak. I oczywiście ten um, Biznes to pracuje też bardzo blisko z Polish American Chamber i wiesz, jak możemy pomóc razem i jakby pokazać ten ecosystem, jak wszyscy pracujemy razem, prawda? Miasto Chicago, Izba Handlowa i oczywiście ten biznes. To wszystko razem pracujemy, żeby była bardzo dobra ekonomia w Chicago.
Mhm. Świetnie. Gdzie można y, uzyskać więcej informacji na temat tego, czym B A C P się zajmuje?
Mhm. Oczywiście. A nasza strona internetowa jest chicago kropka gov slash B A C P. Mhm.
chicago kropka gov slash B A C P. Tutaj macie Państwo adres tej strony internetowej.
Tak. <laughs>
Elisa, czy można konkretnie poprosić o, o, o Ciebie, jeżeli się kontaktuje, szczególnie dla osób, które chcą porozmawiać z kimś po polsku, można...
O, proszę bardzo, tak. Chętnie by chciałam, tak. Mhm.
Świetnie.
Mhm.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
Umawiamy się już na kolejną wizytę, bo tych rzeczy dla naszego polonijnego środowiska biznesowego jest mnóstwo, o których chcielibyśmy powiedzieć, więc zapraszam bardzo serdecznie przy okazji każdych kolejnych wydarzeń, każdych kolejnych inicjatyw, które B A C P organizuje.
Tak. Mhm. Tak. Dziękuję. Tak. No. No, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, naszym gościem była pani Elisa Śledzińska. Elisa jest zastępcą komisarza do spraw komunikacji i koordynacji zasięgu w Business Affairs and Consumer Protection of the City of Chicago. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia. <laughs>